K, K, H, K, K, M. Dobra, tak zrobimy. Cześć, nazywam się Adam Niemiec. Bardzo serdecznie witam na kanale Preston Innovations Polska. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o haczykach Preston Innovations. Haczyki podzieliłbym na dwie grupy. Pierwsza grupa to są haczyki oznaczone literką N, czyli natural. To są haczyki z zadziorem, które służą do połowów spławikowych, federowych, na łowiskach naturalnych, w zbiornikach, w rzekach, kanałach i jeziorach. Drugą grupę stanowią haczyki troszkę mocniejsze, z przeznaczeniem do łowienia na komercji bądź do polowania na duże ryby. W serii Natural znajdziecie pięć różnych wzorów haczyków. To jest model N dziesięć, N dwadzieścia, N trzydzieści, N czterdzieści oraz N pięćdziesiąt. N dziesięć to jest taki klasyczny haczyk z okrągłym kolankiem. Występuje w rozmiarach od dwunastki do dwudziestki dwójki. Po ten model sięgną wędkarze, którzy łowią na tyczkę, ewentualnie batem albo, albo na feder, ale ryby delikatnie biorące, na, na niewielkie przynęty. N dwadzieścia to jest mój ulubiony model haczyka. Używam go do łowienia na feder klasyczny, ale sprawdzi się także do metod spławikowych, takich jak bolonka, odległościówka, a także do łowienia na tyczkę. Haczyk N dwadzieścia to jest najczęściej stosowany przeze mnie haczyk z serii Natural. Występuje w rozmiarach od dziesiątki do osiemnastki. Ma szeroki łuk kolankowy, więc bardzo dobrze zacina rybę i później dobrze trzyma tą rybę podczas holu. Haczyk N trzydzieści ma kształt taki określany przez wielu wędkarzy jako sęp. Ma dosyć krótki trzonek, szeroki łuk kolankowy i, i zagięty grot. Ja go wykorzystuję do łowienia na feder klasyczny leszczy w rzekach, ewentualnie na dużej odległości, bo on bardzo dobrze trzyma rybę. Doskonały jest także do metody odległościowej lub do metody bolońskiej. Haczyk N czterdzieści jest troszkę podobny do haczyka N dwadzieścia, natomiast mam wrażenie, że jest troszkę delikatniejszy. Dlatego gdy chcę zastosować małą, delikatną przynętę i czuję, że rybą przeszkadza ciężki haczyk, sięgam po haczyki N czterdzieści w rozmiarze szesnaście, osiemnaście lub nawet dwadzieścia. Ten najmniejszy nadaje się nawet do łowienia na jedną ochotkę. Oprócz federa klasycznego na delikatne przynęty te haczyki na pewno będą dobre do łowienia delikatnie biorących ryb, na tyczkę, na bata, ewentualnie na odległościówkę, ale do takiego bardzo delikatnego łowienia. Haczyk N czterdzieści występuje w rozmiarach od dwunastu do dwudziestu. Haczyki N dziesięć, N dwadzieścia, N trzydzieści oraz N czterdzieści mają kolor czarny. Producent ich kolor zdefiniował jako black nickel. Haczyk N pięćdziesiąt to jest zdecydowanie najmocniejszy haczyk w serii Natural. Ma kolor taki brązowo-złoty, występuje w rozmiarach od szóstki do osiemnastki, szeroki łuk kolankowy, niezwykle ostry grot, trzonek powiedzmy takiej średniej długości, więc to jest haczyk na największe ryby. Wszystkie haczyki serii Natural zostały wykonane w Japonii, z wysokiej jakości drutu, są niezwykle ostre i trwałe. Kolejną grupą haczyków w ofercie Preston Innovations są haczyki na komercję oraz do łowienia bardzo dużych ryb. Wszystkie haczyki zostały wyprodukowane w Japonii z wysokiej jakości drutu, są niezwykle ostre i pokryte teflonem. Moim ulubionym haczykiem z tej serii jest model K K H B. To jest haczyk z oczkiem wykonany z grubego drutu. Wykorzystuję go do łowienia na metodę, na bombkę oraz na pelet wagler. Bardzo podobny do niego jest K K M B, z tym, że jest wykonany z cieńszego drutu, więc jeśli chcę łowić mniejsze ryby, jeżeli na łowiskach występują mniejsze ryby, wtedy sięgam po trochę lżejszy ka-, haczyk K K M. Podobny kształt jak K K H B ma model K K H. Jest to haczyk także wykonany z grubego drutu, zakończony oczkiem. Natomiast to jest haczyk z zadziorem, więc on służy do łowienia bardzo dużych ryb na łowiskach, gdzie jest to dozwolone. Haczyk K K H występuje w rozmiarze osiem szesnaście, haczyk K K M B w rozmiarze dziesięć dwadzieścia, natomiast K K H B jest dostępny w rozmiarach od dziesiątki do osiemnastki. M C M B to kolejny świetny haczyk do łowienia na metodę lub na bombkę. Jest wykonany ze średniej grubości drutu, natomiast jest niezwykle mocny. Ma bardzo charakterystyczny kształt, ma szeroki łuk kolankowy, ale mocno zagięty grot w stronę oczka. Haczyk M C M B występuje w rozmiarach od osiem do osiemnastu. X S H B to jest najmocniejszy haczyk Preston Innovations do łowienia na komercji z łopatką. Jest wykonany z grubego drutu, ma niezwykle ostry grot. Jest to doskonały haczyk do łowienia największych ryb na tyczkę albo na federa, ale w takim wydaniu, gdy przynętę zakłada się na haczyk. S F L B to jest najdelikatniejszy haczyk z oferty Prestona do łowienia na komercji, ale niech Was nie zmyli to, że powiedziałem, że to jest najdelikatniejszy haczyk, bo to nadal jest bardzo mocny haczyk do łowienia karpi, linów, karasi, leszczy oraz innych ryb, które występują na komercji. Jest zakończony łopatką, więc no będzie służył do łowienia różnymi metodami, gdy przynętę zakładacie bezpośrednio na haczyk. G P M B występuje w wersji z łopatką lub z oczkiem. To jest haczyk, który służy do łowienia na tyczkę, na metodę oraz na pelet wagler. Wszędzie tam, gdzie Zakładacie przynętę na haczyk, polecam używać haczyki G P M B zakończone łopatką, natomiast do metody lub do, do innych technik łowienia, gdzie przynęta jest na włosie, warto zastosować haczyki zakończone oczkiem. Opowiadając o haczykach na komercję używałem, mo-, można powiedzieć, takich tajemniczych, literowych jakichś szyfrów. Spróbuję Wam te szyfry chociaż po części wyjaśnić i mam nadzieję, że pomoże Wam to przy wyborze haczyka. Każdy haczyk Preston Innovations z tej oferty na komercję ma nazwę z-, złożoną z liter. Pierwsze dwie litery określają model tego haczyka. Trzecia litera w nazwie haczyka określa grubość tego haczyka. Literka L oznacza, że haczyk jest wykonany z cienkiego drutu. Literka M oznacza, że haczyk jest wykonany z drutu o średniej grubości, natomiast literka H oznacza, że to jest haczyk zrobiony z grubego drutu. Na większości opakowań widoczna jest jeszcze po myślniku literka B, to oznacza słowo barbless, czyli to są haczyki bezzadziorowe. Pod nazwą haczyka umieszczone jest jeszcze określenie wykończenia tego haczyka. To może być albo spade end, albo eyed. Spade end oznacza, że to jest haczyk zakończony łopatką, natomiast eyed oznacza, że to jest haczyk zakończony oczkiem. Dziękuję, że zostaliście do końca. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam, czym kierować się przy wyborze haczyka, bez względu na to, czy wybieracie się na łowisko komercyjne, czy na łowisko naturalne. Jeśli Wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę. Możecie oczywiście ten film skomentować. Jeśli się nie spodobał, także skomentujcie. Ważne są też dla nas takie głosy. Zachęcam do subskrypcji kanału, do odwiedzenia naszych mediów społecznościowych, Facebooka, Instagrama i do zobaczenia w następnym filmie. Producent ich kolor określił jako black nickel. Dobrze, pilnuj, bo tu wiele takich słówek będzie. Producent ich kolor... No to mamy długi czas przed sobą.